Dzień dobry, tutaj Krzysztof Dobrowolski z bloga Lean jest dla ludzi. Mam dla Ciebie dzisiaj ciekawą rozmowę o tym, o co chodzi w Lean. Moim gościem będzie Rafał Wysocki z Leantime. Cześć Rafał.
Cześć Krzysiek, cześć wszystkim.
Bardzo się cieszę, że przyjąłeś moje zaproszenie, nie tylko na tę rozmowę, ale też na dłuższe spotkanie, o tym, o tym na końcu tego nagrania. Ale chciałem dzisiaj zadać Ci bardzo ważne pytanie. O co chodzi w Lean? Skąd to słowo się wzięło, to wiemy, że pochodzi z angielskiego, że oznacza wyszczuplanie, oznacza szczupłego. Jak googlam w internecie, to znajduję jakieś diety, pigułki ta, takie magiczne, które mnie mają odchudzić, a tutaj nagle jest coś oparte na systemie Toyoty, coś, co przyszło z Japonii. Dlaczego to jest szczupłe i co ja mam wyszczuplać?
Jasne. No, to pytanie, o co chodzi w tym Lean, naprawdę zdarza mi się często słyszeć od ludzi, którzy pytają, czym się zajmuję na co dzień i staram się opowiedzieć właśnie, na czym polega moja praca. Wiem, że ty też wiesz, że to jest czasem trudne wytłumaczyć ludziom zupełnie spoza kręgów, co to oznacza. No i staramy się to z reguły ubrać jakoś w takie słowa, żeby właśnie do każdego to dotarło, chociaż my wiemy, że często bywa to bardzo, bardzo zawiłe i skomplikowane, a nie powinno takie być. W Lean chodzi, a, a przynajmniej tak możemy często usłyszeć czy gdzieś przeczytać, że w Lean chodzi właśnie o identyfikowanie i eliminowanie wszelkiego marnotrawstwa z naszych procesów, bo oczywiście chodzi tutaj o procesy. No i poprzez to eliminowanie tych niepotrzebnych operacji, niepotrzebnych elementów tych naszych procesów, tak naprawdę wyszczuplamy te nasze procesy, bo odchudzamy je w pewnym sensie. To odniesienie do, do diety też jest cał-, całkiem trafne, można powiedzieć, to o czym mówiłeś, że, że w wyszukiwarce pojawiają się jakieś tam też leki, no bo jak wiemy, Lean to jest podejście, filozofia, bazuje na kulturze, na strategii i nie da się tego po prostu zrobić w jeden dzień, tak samo jak nie da się schudnąć w jeden dzień, więc tu też na pewno ta analogia jest bardzo trafna. Niemniej ja dzisiaj chciałbym zboczyć trochę na, na inny tor, jeśli chodzi o to, o co chodzi w Lean, bo jeśli powiemy, że chodzi o wyszczuplanie tych procesów, o eliminowanie niepotrzebnych operacji, to też powinniśmy sobie zadać pytanie po co albo dlaczego warto to robić. No bo nie jest to ideą samą w sobie. My tak naprawdę powinniśmy nasze procesy wyszczuplać po to, żeby zapewnić jak najlepszy przepływ. To słowo najlepszy oczywiście jest zaraz do doprecyzowania. Natomiast poprzez wyszczuplanie naszych procesów chcemy zapewnić ich jak najlepszy przepływ. I właśnie to moim zdaniem jest bardziej trafna odpowiedź na pytanie, o co chodzi w Lean, że w Lean chodzi o przepływ, czy jak też od Ciebie kiedyś usłyszałem, w Lean chodzi o flow.
Chodzi o to, dlatego moim zdaniem z dwóch takich podstawowych punktów czy powodów. Pierwszym z nich jest to, że jeśli nasz przepływ będziemy usprawniać, no to nasz klient po prostu wcześniej otrzyma to, co zamówił, czy jest to usługa, czy jest to wyrób fizyczny. W każdym razie ten zamówiony produkt otrzyma wcześniej. No i drugi punkt, który się z tym wiąże, my dostaniemy wcześniej za realizację tego zamówienia pieniądze, a nie ukrywajmy, że w biznesie na końcu o te pieniądze chodzi. Więc tak podsumowując, przy...
Czyli wszyscy będą zadowoleni.
tak chcielibyśmy, żeby było.
Okej, a gdzie w tym wszystkim Japonia? Bo y, Lean to jest, to nie jest przecież japońskie słowo, to jest angielskie słowo. Chciałem powiedzieć amerykańskie, bo to, bo to Amerykanie pierwsi badali w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych to zjawisko, które, które wtedy, wtedy ich zainteresowało, ten jakby sposoby wytwarzania dóbr w różnych systemach produkcyjnych na całym świecie.
No jasne, no Toyota leży u podstaw tego wszystkiego. Znany nam obecny leanmanagement, który bardzo ewoluuje w różny, w różne kierunki tak naprawdę, nie zawsze odpowiednie, a nie zawsze odpowiednie właśnie dlatego, że odbiega od tego, na czym bazuje, czyli na T P S, Toyota Production System. To właśnie z Toyoty wywodzi się ten obecnie nazywany szczupłym zarządzaniem system nie tylko produkcji, ale właśnie system zarządzania. No a T P S-u ojcem jest Taiichi Ohno, mistrz Ohno, ojciec właśnie Leanu, który kiedyś powiedział wiele mądrych rzeczy, natomiast jednym z takich moich ulubionych cytatów jest, jest ten, który zawiera w sobie słowa, że wszystko, co robimy, to patrzenie na oś czasu od momentu, w którym klient daje nam zamówienie, do momentu, kiedy my dostajemy za to zamówienie pieniążki. No i staramy się właśnie ten czas od zamówienia do otrzymania płatności skrócić poprzez eliminację czynności nie dodających wartości. Poprzez eliminację czynności najczęściej zbędnych lub wykonywanych niewłaściwie. No i właśnie to jest w pewnym sensie istota Lean, a przynajmniej jeden na pewno z najważniejszych punktów, taki top, może top trzy, może top pięć Leanu, o co chodzi w tym Leanie, czyli właśnie wyszczuplanie tych procesów, no żeby skracać ten czas realizacji, czyli w Lean tak zwany lead time.
I tak, pięknie powiedziałeś, po co mamy eliminować to marnotrawstwo, bo większość albo sporo osób może, żeby nie generalizować, sporo osób uważa, że no należy po prostu eliminować wszystko to, co jest marnotrawstwem w każdym punkcie procesu, w każdym miejscu, gdzie tylko zaobserwujemy tą słynną mudę, jedną z siedmiu typów, to powinniśmy ją natychmiast usuwać. Czy tak jest na pewno? Czy powinniśmy się zajmować każdą mudą, którą znajdziemy?
No właśnie, świetnie to ująłeś. Powinniśmy na pewno priorytetyzować, priorytetyzować <laughs> nasze działania, przepraszam, pod kątem właśnie przepływu, czyli powinniśmy najpierw, jak zawsze oczywiście, zacząć od mapowania.
Mhm.
Najpierw musimy zmapować nasze procesy, wyznaczyć strumień wartości, nad którym my w ogóle chcemy pracować, żeby ta wartość płynęła przez nas, nasz proces jak najszybciej, w jak najkrótszym czasie trafiała do klienta.
Mhm.
No i wtedy jak zmapujemy ten proces, a na co dzień widzimy jego realizację, to widzimy tak naprawdę, jakie problemy się pojawiają, jakie zakłócenia na ten przepływ wpływają i powinniśmy zająć się właśnie tymi zakłóceniami wpływającymi na przepływ w pierwszej kolejności. Na pewno mogą występować inne problemy, właśnie inne przeszkody.
Mhm.
Znamy przecież tutaj pojęcie trzy M, Muda, Mura, Muri, to nie zawsze musi być siedem strat, to mogą być też jakieś przeciążenia naszych pracowników, czy niedociążenia stanowisk, nie, niezrównoważona praca na stanowiskach.
Mhm.
I to faktycznie najczęściej wpływa na ten przepływ, ale są też sytuacje, które no bezpośrednio nie wpływają na przepływ, ale wiemy, że przeszkadzają. Myślę, że powinniśmy się nimi zająć później, a jednak zacząć pracować nad tym przepływem i nad skróceniem lead time'u. No nie jest to oczywiście jakieś moje odkrycie, tylko właśnie wynika to z tych słów pana Taiichiego Ohno. I tutaj też inny taki z cytatów, który bardzo lubię i który często też ja na szkoleniach używam, jeśli chodzi o, o takie podstawy Lean, to cytat Petera Druckera, który powiedział, że najbardziej nieefektywnym jest robienie efektywnie czegoś, co nie powinno być robione wcale. I tutaj możemy zrozumieć, czy podejść do tego cytatu w ten sposób, że zdarzyć się może i niestety często się zdarza z tego, co słyszymy gdzieś tam w kuluarach konferencyjnych rozmów, czy, czy w sieci, na grupie Niech Lean będzie z wami na przykład, że czasem całe działy Lean, a przynajmniej pojedyncze jednostki odpowiedzialne za optymalizację, zajmują się rzeczami tak naprawdę no nieistotnymi albo mało istotnymi z punktu widzenia biznesowego organizacji i nie wpływającymi właśnie na przykład na skracanie lead time'u, nie? No tutaj często wchodzi na tapetę oczywiście system pięć S, realizowany gdzieś tam dla samej idei też często, podczas gdy mm, oczywiście on może mieć wpływ na przepływ, ale często jest tak, że robimy to dla samej idei, na przepływ to nie ma wpływu, a na siłę gdzieś tam chcemy się tym zajmować.
Mhm. Czyli podsumowując, możemy powiedzieć, że w Lean chodzi rzeczywiście o przepływ. Przepływ, y, strumienia wartości, a my zajmujemy się skracaniem czasu, w jakim, y, dodajemy tą wartość dla klienta. Zajmujemy się skracaniem lead time'u. Jeżeli mógłbym podsumować jednym zdaniem to, co powiedziałeś.
Tak jednym zdaniem można. Jasne, jak najbardziej. Tutaj też bym chciał przytoczyć, nie wiem, wybierając z leanowego toolboxa losowo jakieś narzędzie, niech to będzie S M E T na przykład, no to tutaj też skracamy czas przezbrojenia maszyny i często Wielu ludzi gdzieś tam na tym kończy, powiedzmy, że, że to też samo w sobie jest sukcesem, że się skróciło, tylko my musimy iść dalej, zadać sobie jak zwykle w Lean pytanie dlaczego, dlaczego skracamy czasy przezbrojenia, żeby być bardziej elastycznym, żeby móc produkować krótsze partie, żeby wytwarzać krótsze partie produkcyjne, no i dzięki temu być bardziej elastycznym, czyli móc dostarczać klientowi to, czego on potrzebuje, do, dokładnie w takiej ilości, jakiej potrzebuje, e, dokładnie w czasie, w którym potrzebuje i tak dalej, i tak dalej. Znamy te wszystkie e, zasady, natomiast e, możemy to robić po prostu szybciej i w krótszym czasie.
Muszę Cię, Rafał, powstrzymać przed rozwinięciem tego tematu, bo wiem, że moglibyśmy bardzo długo rozmawiać. Jesteś ekspertem, jeżeli chodzi o lead time, o skracanie lead time'u, o analizowanie procesów i chciałbym tutaj przy tej okazji wszystkim, wszystkich zaprosić na dłuższe spotkanie, w którym Rafał zgodził się być współprowadzącym razem ze mną, plus jeszcze dwie niezwykle interesujące osoby do nas dołączą. Organizujemy dwudziestego siódmego września webinar pod tytułem Cztery żywioły Lean. Będzie to woda, ogień, powietrze i ziemia. I jak łatwo się domyślić, Rafał będzie reprezentował wodę.
Wodę oczywiście.
Wodę, czyli przepływ, tak jest. Będzie jeszcze ogień, czyli Magdalena Długońska, będzie jeszcze powietrze, czyli Aleksandra Edelmüller i będę ja jako ziemia, Krzysztof Dobrowolski. Co oznaczają te cztery żywioły, to znajdziecie w opisie tego filmu. Zapraszamy Was do udziału, do dołączenia do nas. To już niedługo, dwudziestego siódmego września, ostatni poniedziałek tego miesiąca o godzinie dwudziestej. Zarezerwujcie sobie sporo czasu, bo ten webinar potrwa prawie sto dwadzieścia minut i będziemy mieli dla Was bardzo dużo merytorycznych treści. Rafał, dziękuję Ci za dzisiaj i do zobaczenia w takim razie na webinarze dwudziestego siódmego.
Dzięki wielkie.
Cześć, dzięki.
Do zobaczenia, dzięki, cześć.